Witamy Was w nowym odcinku CURIErka. Jest trochę świąteczny i trochę nietypowy. Zapraszamy.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy Państwu razem z całym samorządem uczniowskim złożyć najserdeczniejsze życzenia, żeby te święta minęły w rodzinnej atmosferze, w zdrowiu, w szczęściu oraz żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był lepszy niż ten, który obecnie się kończy, ale przede wszystkim w tym momencie najważniejsze dla wszystkich chyba jest zdrowie i wszystko inne tak naprawdę pomija się, no bo każdy troszczy się o rodzinę i niech tak pozostanie, bo myślę, że to jest taki największy atut świąt, gdzie wszyscy razem spotykamy się i cieszymy się po prostu obecnością. Więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego i mam nadzieję, że zobaczymy się w jak najszybszym czasie. Maj-, miejmy nadzieję, że po feriach.
Zobaczmy wspólnie pracę z konkursu pod tytułem Świąteczna książka.
Szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele oraz wy kochani uczniowie. Te święta będą na pewno inne, ale chcę wam życzyć tego, co powinniśmy sobie życzyć co roku. Żeby te święta były niezapomniane, żebyście je przeżyli w atmosferze dobra, ciepła rodzinnego i żeby was cały czas ogarniało szczęście. Niech przyszły rok będzie dla was cudowny, mimo iż tak się na razie nie zapowiada. Bądźcie szczęśliwi w przyszłym roku i dajcie sobie troszeczkę spokoju z telefonami, tabletami, komputerami. Niech wasze oczy też odpoczną. Trzymajcie się. Cieplutko.
Zobaczcie z nami, w jaki sposób nasze miasto przygotowuje się na święta.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.
I to już tyle w tym odcinku. Jeszcze raz życzymy Wam wesołych świąt, no i mam nadzieję, że następnym razem widzimy się w szkole.